Gdzie lepiej w DLC. Co tak jest?
Pomocy! Pomocy!
Co tak jest dziwnie w ogóle? Jest!
Jest! Jest!
Jest!
Jest!
Jest! Jest!
Jest!
Co jest? Co jest?
Co jest? Dobra, żyjesz, żyjesz, żyjesz! Proszę, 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 proszę!
Ała!
Jak ja to robię?
Ała!
Jak ja to robię, Miller?
Co jest?
Co się dzieje? O, ja chciałam już to pyknąć.
Ty, to jest trudne!
Może nie aż tak, ale nie wiem. Nie, to jest ciężkie, to jest ciężkie, to jest ciężkie. Pomocy. Siemanko, z tej strony Wojplu i dzisiaj nagrywałem sobie Cuphead z Milerem.
Hej, ja też tutaj jestem.
Będziemy grali w Cupheada, co to jest jakaś drabinka?
Co to jest? Ej, ja idę na tą drabinkę.
A my chyba to robiliśmy już ostatnio, czy nie?
No tak! Ej, to jest jak... Co jest? Ej, co on gada?
On tu, zobacz, co on gada. Kolejną bitwę czas zacząć, niestety, czy nie pamiętać, że i czary tu nie działają, co?
Kolejną bitwę?
Kolejną bitwę czas zacząć, niestety trzeba... A, dobra, już nieważne, to było.
Aha.
Co?
Kolej...
Ej, ale tutaj... My to robiliśmy ostatnio, czy nie?
Czy ty nie potrzebujesz tej tamtej czarki, co my dostaliśmy?
My tego nie robiliśmy, czy my to robiliśmy? Bo ja tego nie pamiętam.
Nie robiliśmy!
Ja tego nie pamiętam już.
Co on robi? Pewnie to trzeba w tą jego grzywkę.
No trzeba.
Chodź.
To od razu, bo...
Jestem tak przyzwyczajony, że się atakuje.
Chyba trzeba być koło niego blisko.
No.
Albo spróbujmy się odsunąć. Aha.
Okej, już podchodzę.
No i super, ale my tego na pewno nie robiliśmy ostatnio.
No.
Ja cię.
Ja cię chciałam to pyknąć, a on mi akurat wstał. No idę do ciebie.
Nie no, my tego nie robiliśmy chyba. Czy robiliśmy? Mi się...
No nie robiliśmy, robiliśmy inne. Jakie to trudne. Później to chyba zrobimy.
A no tak, bo my tego nie... Okej, już wszystko wiem.
To jest zbyt trudne, ej!
Okej, ja robię takie, mam tutaj takie sposoby, bo zauważyłem, że tak można.
Jest!
Ja udało!
Dobrze.
Podwójny! Podwójny pyk.
Pyk, pyk. To jest za trudne jak dla mnie teraz.
No nie no. No nie no, ale ja nie rozumiem tego ataku. Co mamy, jak on robi taki atak? Tak zrobić.
Ała! Nie, później to zrobimy.
Aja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 j.
Teraz się skupiamy na bossach.
No.
Pewnie to jest boss. Albo to jest boss tamten. Pytanie. Co to jest? Gang much i pająków widzę.
No.
Musimy w tego pająka atakować.
Co jest? Tu trzeba chyba chodzić do góry i w dół, tak?
Bomba wybucha! Tak.
O, to będzie ciężkie, ja już to widzę.
Ja też. Co? Jakieś bomby?
Jakieś bomby, co to jest? Ja cię. Te bomby są wszędzie.
No właśnie wiem, dlatego ja je wybucham.
Ja też tak będę chyba próbował. Nie, idzie! Idą we mnie! Pomocy!
Wybuchnij tą bombę!
Trudno już. Na razie nie.
Ej, ty masz tam ten czar, co wtedy pykasz. Ty masz ten czar, masz pykać teraz.
No tak, muszę pykać.
Tylko nie wiem, kiedy oni idą. Ej, a tego naszego ataku się nie da pyknąć, bo on jest różowy.
Nie. Możesz spróbować. Nie, no nie da się.
Nie da się chyba.
On jest zbyt szybki chyba. Co jest?
No. Co się dzieje?
Ej, my nic nie straciliśmy!
Ej, jak my to?
Ej, co jest? Co to jest?
Jakieś beczki!
Co to jest?
Co tu się dzieje?
Ej, to coś mnie goni! Żółta mnie goni! Żółta mnie goni!
Jakiś czerwień! Ja się boję tego! Ja pykam, ja pykam. Nie, nie zdążyłem pyknąć. Pomocy nie, no!
Ała!
Dobra, to bije, to bije, to bije.
Ała, to bije na pewno. A, co jest? Aha, ja mam tylko też.
Ja to szybko musiałem użyć, bo... Jeja, jeja! Jaki fart!
Ała! No ja cię...
Nie, ktoś to A, jedno życie już.
Ała. Ja też.
Ja mam tamten czar taki...
Ała, no to... No... I one to jest takie wkurzające, bo ty w nią uderzasz jeszcze.
Bo ja ostatnio ten mój czar robiliśmy, nie? Że pykasz.
Tak, możesz zmienić chyba tamten czar.
Ale ja na pewno ten czar robiłem?
Bo ci o wiele lepiej idzie.
Co on robił?
Tak.
Bo ja już nie pamiętam.
Że jak pykałeś. Przecież.
Tak. Chyba już pamiętam, ale nie wiem.
Okej, jest dobrze.
To cię!
Wybuchaj tą bombę.
Nie pomocy!
Ja cię, co to miało być?
Co to było?
Dlaczego tam ci policjanci strzelają w niego, a nie w nas?
Ja!
Ej.
Dobra, ej! Życia dostałem chyba. Czyli on życia dawał, jak pykniesz. A, no i super.
No tutaj nie może być.
Nie, ja muszę sobie czar zmienić.
Ała! No co to miało być?
Widzowie. Ja muszę sobie czar zmienić na ten, co ma Miler, ale na razie, jeśli przegramy albo wygramy, no bo wolę, żebyśmy wygrali.
To jest takie niefajne ta jakaś balerinka.
Oj! Nie, ja prawie w to wszedłem przez przypadek, bo za szybki byłem.
Ała no.
Gdzie teraz? Dobra, tu. Balerinka.
Ty masz ulta!
O!
Ała no! Nie, to było... O, mam ulta, mam ulta, mam ulta.
Ja używam.
Nie, ty masz! Ja się pomyliłem!
Coś ty zrobił!
Ja myślałam, że ja mam ulta.
Dobra, odradzamy Millera. Widzowie. Życia dostałem! Mam dwa życia! Mam dwa życia!
Ała, ała, ała. Co jest?
Co się dzieje?
Co jest?
Tak za pierwszym! Ja się boję.
Za drugim!
Co to jest za słoń?
Nie, za drugim to było! Za drugim.
A, no tak. Ale co to za słoń? Nie, co on robi?
Co jest na dół?
Ja nie wiem!
Co jest? On musi atakować ten język?
Co tu się dzieje? Pomocy!
Ała, pomocy!
Ja nie wiem, co my mamy atakować.
Pomocy no!
Ja nie wiem, ja nie widzę ciebie.
No, ale fajny kolega z siebie.
Ale przecież jak ja miałem cię uratować? On tam dawał tą trąbę ciągle.
Normalnie. Trąba bomba.
Patrz, jak ja wybuchnąłem te bomby.
Ja cię miałem czar zmienić.
Tak. No, nie.
Tak, jak zginiemy, to zmieniam.
Ja cię!
Ja ci co zrobiłem.
Uwaga.
Tak na marne ja sobie użyłem trochę. Ej, bo tam leci znowu to się da...
Ała, no!
No nie!
Ale ty zauważyłeś, że ten policjant nie strzela w nas, tylko w niego?
No! Ej! Ej, może jakby w niego to trafiło, ale to nigdy w niego nie trafia. Ten policjant tak naprawdę tylko nam przeszkadza za każdym razem.
Ała!
Lepiej nie strzelaj, bo to tylko przeszkadza policjancie. Nie pomagasz nam. No nie!
To jest spadł.
Znowu spada jeszcze ta balerynka. Kto ma dwa życia, bo ja nie wiem.
I ja już nie mam. Mam ulta!
Ale tego ulta też trzeba zmienić. Bo on się tu nie przyda, to on się tu nie przyda.
No to prawda. To prawda.
A on dużo by tutaj dał, ten drugi. Nie! Szybko! Ja ci prawie w beczkę wszedłem. Ja mam ulta.
Nie zginął! Ja tego poziomu tak nie lubię.
Nie! Pomocy!
Masz ulta! Używaj ulta!
Ale po co nie? Dobra.
Po co ci?
Okej. Ja cię mogłem na tym.
Ja cię bez sensu!
To by było lepsze.
Mrówkojada.
Bij go, bij go! Nie, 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 nie. Gdzie, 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 gdzie?
Bij tą trąbę, bombę.
Ja uciekam przed jego trąbą.
Nie, no to...
Jeszcze to coś. Pomocy! Nie no, jak ja miałem?
Ja, ej, dlaczego ma białe oczy?
To jest. Ja cię... Dobra, musimy teraz już to zrobić, więc wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Ja zmieniam na tamten inny.
Okej. Ja zmieniam strzału, nie zmieniam. To zmieniam i czar, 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 czar. Może nie to będzie lepsze, nie czarka.
Tak, też chyba.
Myślałem, że czarka, ale nie.
Ej, no to wybierz tą czarkę, bo tutaj czarka będzie dobra.
A był jakiś samouczek u czarki?
Tak, był już.
Robiliśmy go?
No właśnie, chyba tak.
Zaraz zobaczymy. Ale musimy przejść go pierw. I musi to się udać. Widzowie. Nie, no, życie straciłem.
Sorry. Przeze mnie.
Wiem, ale...
O, tak, ja przez ciebie straciłem.
Akurat on tam...
No nie, od początku to robimy.
Co jest?
Za dużo życia już straciliśmy.
Nie, na razie nie.
Ty jeszcze ile miesz...
Pomocy, pomocy, dlaczego one palą papieroski?
Okej.
Nie, nie, no te glizdy tak przeszkadzają.
Wiem. No i ten policjant też.
I ten policjant najmniej jak dla mnie.
No najmniej, ale też czasami przeszkadza.
Najbardziej ta glizda mi przeszkadza.
O! Tyś to widział?
I to mi tak tutaj przeszkadza.
Dobra, spadł.
Jak ty?
Co?
Jesteś lepszy ode mnie chyba w DLC.
No czym się... Ale DLC, no to po prostu liczy się ogólnie granie w Cuphead, a nie DLC tylko.
Ale patrz, ja jestem od ciebie Ty masz ultę, ja używam.
Ja nie.
Ja cię zapomniałem!
Dobra, ja, dobrze, ja też zapomniałem, ale trafiłem jednak w nią.
Bo...
Ale straciłem przez to życie, no więc wychodzi, że źle. Ło! Zawsze pęd można jeszcze użyć. Szybko do góry! Zbyt blisko też tego nie ma. Co jest? Czemu on mi skoczył? Co jest? Chciałem powiedzieć.
Jest!
Dobra!
Okej, jestem na mrówkojadzie.
Uuu.
Uwaga, bo on wybuchnie. To. Tylko tego małego... Hakakatki. Papatki.
Nie, trzeba od tej jego trąby. Od to.
Te trąby trzeba atakować jego.
Właśnie. Proszę, żyj jeszcze, bo ja tego sam nie dam rady. Co on chciał zrobić? Pomocy, jak blisko!
Ty masz ulta!
Czekaj, jakiego trąba będzie? Nie, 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 nie!
Ja... No te muchy głupie! Te muchy są takie wkurzające tutaj.
Robimy jakieś cięcie?
Nie, na razie nie.
Nie, najwyżej ja tam zrobię później. Nie robimy takich cięć. Nieważne, po prostu nie będziemy robili. Znaczy może wy będziecie mieli cięcia, ale tam nieważne, może. Nie mówię, że tak. Wiem, to jest takie denerwujące, kiedy w taki głupi sposób tracisz życie.
Już okej, ja już nie będę tych bomb używał.
No to czasami może być głupie.
One za szybko czasem wybuchają w ogóle.
Ja nie wiem, ale nie ma już bomb. Teren jest wyczyszczony.
O! Mam taką tą glizdę, która zaraz mnie pokona. No wiedziałem!
Ja cię!
Ta glizda! Ten taką co chwilę te glizdy, bo one mnie tak wkurzają tutaj.
Ale tu się nie da atakować tylko glizdy.
Da się!
Nie, no ja chciałem to pyknąć, tą beczkę. Dobra? Pamiętaj, że nie masz tego ulta, tylko masz ten, co bije. Ten, co bije, ten, co bije.
Okej, szybko to robię.
Pamiętaj to. Pyk, pyk. Okej. Ja idę. Robię, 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 robię.
Widzę.
Ty też to zaraz zrób.
Co ty robisz? Jakieś AAA.
Coś mi goni się! To czerwony, to czerwony.
Ten policjant teraz akurat może przeszkodzić i to bardzo.
Bardzo nam pomaga, co nie bardzo. Wojplu, co nie?
No tak.
Ej, ty masz 5 żyć!
Co jest? To musi być wygrana. Jak to nie będzie wygrana, to ja nie wiem co. To my tego nie damy rady nigdy w takim razie wtedy chyba. O.
Nie! Ała!
Jakież...
Proszę!
Ja cię, co to było? Ty to widziałeś? Nie, jeszcze to przeszkadza tak mocno. Nie, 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 jak my to mamy? Pomocy, jak my to mamy? Nie! O, on jeszcze takie zmyłki robi.
Takie mocne i to!
Ja mam dalej 5 żyć, jak to się...
Ej, ty masz ulta!
Dobrze! Nie no, ja życie przez to straciłem, co za oszust! Nie!
Nie ratuj mnie.
Nie, już nie dam rady, no. Niestety, Miler.
Ale uda ci się! Ej, ale dlaczego? Patrz, mi idzie lepiej na tych wyspach, ale ci idzie lepiej w DLC. Co tak jest?
Pomocy! Pomocy!
Co tak jest dziwnie w ogóle? Jest!
Co jest? Jest!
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 Jest! Co jest? Co jest?
Co jest? Co tu się stało? Jaka zmyłka!
Udało się nam.
Okej, udało nam się to przejść.
Ja cię. Co tu jest? Nie, może w następnym odcinku DLC pójdziemy na tą drabinkę, bo mi się jej nie chce.
Udało się. Mogliście nie słyszeć naszego ucieszenia się.
Coś się małego stało.
No coś się zepsuło.
Małego. Okej, idziemy teraz do krainy lodu. Ale udało nam się.
Okej.
Chyba za trzecim razem to było? Czy za jakim?
Nie wiem, no ale co tu się dzieje?
Co to jest? Co do góry to trzeba?
Jakiś grubas.
Który ma dużą pupę. Co to jest?
Ja cię go prawie...
Uj, wieloryb!
Co jest?
Co on w pupie ma tego wieloryba?
Co? Ja uciekam od tych stworków, one się gonią.
Uciekaj!
Uciekać!
Ej, on prawie by ciebie pokonał, ten stworek. Co to jest?
O!
A, te karty jakieś dziwne.
Ja musiałem się po... Ten, ale nieważne.
Ej, te karty są takie prościutkie. Nie, one są bardzo trudne.
Ale w ogóle co był...
Nie, te karty są takie trudne.
Ej, ale w ogóle co było w tym? W tym pająku tam był jakiś fake knockout.
No, co to miało być?
Za oszuści.
No.
Cuphead to naprawdę jest oszustwo. I to teraz potwierdzili. Tym. Ale okej.
Fake knockout, ale to było takie fajne.
W ostatnim momencie ja to zauważyłem.
Ej, mam ulta! Uwaga, uwaga, bo jakieś wróbelki tu idą.
W ostatnim momencie ja to zauważyłem.
Ej, masz ulta!
Dzięki, uratowałeś mnie jakoś!
Jak ja to robię? Ja mam 5 żyć.
No nie wiem. W ogóle co to jest za jakiś poziom trudny troszkę.
Ale ja wtedy w ostatnim momencie się...
Ała, te wróbelki!
Ja wtedy w ostatnim momencie się zorientowałem, że tam jeszcze strzelają na tym pająku.
Ej, co jest?
Co jest? Dobra, idziemy tu lepiej, idziemy tu lepiej. Co? Ja cię już się tego boję.
Ja też. Co to jest za jakieś wiaderka?
Wiadra. Nie gadaj, że za pierwszym razem to nam się uda też. Ale oby tak było.
No, bo będzie bardzo fajnie. Ucieszymy się i to jak.
Nie, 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 nie. Nie! Ult.
Wojplu, ja o czym gadam. <laughs> Ała!
Dobra, żyjesz, żyjesz, żyjesz! Proszę, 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 proszę!
Ała!
Jak ja to robię?
Ała!
Jak ja to robię, Miller?
Co jest?
Miller, jak mi w to dobrze idzie.
Bardzo! Lepiej niż mi. Właśnie mówię, że ci idzie lepiej DLC, a mi gorzej jakoś.
No, kiedy on zginie w końcu?
Co jest? Jest!
Udało się!
Jest!
Co to znowu za piosenka jest? Przepraszamy. Okej, zdobyliśmy tu jeszcze.
Okej, już nie ma tej muzyczki.
Okej, już jesteśmy.
Chodźmy teraz tam, gdzie odblokowaliśmy wcześniej.
Jakby co, to przepraszam za tą muzyczkę, nie będę jej chyba wyciszał. Ściszę najwyżej, mogliście nas słabo słychać.
No, bardzo. No gdzie ty zrobisz? O, idziemy tutaj do tego kaktuska, tak. Okej. Ciekawe, co to będzie za poziom. Błagam, żeby nie...
Ale wszystko, ale mi tam się udało przejść tamto za pierwszym razem, to ja
Samoloty. Dlaczego samoloty?
nie wiem.
Ała, jakieś... Co tu się dzieje?
Wszystko nam w tym filmie wychodzi, ale też nie.
Ała, jakiś kaktus!
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ja też, tu się wszystko dzieje, co może.
Ja ci to, co, ej, co mnie walnęło niby?
Ała!
Jak co to?
Ja cię, ale... Ej, patrz, ale to jest trochę dziwne też.
Mike.
Ci lepiej idzie w DLC, które jest trudniejsze, a mi lepiej idzie w normalnym Cuphead, które jest łatwiejsze. A ty tam przegrywasz, to jest jakieś trochę dziwne, co nie?
No. Może to tak trochę, prawda?
Ale co tu jest takie trudne?
Wciągnij moją bombę, a nie!
Nie, no i dlaczego moje?
Nie wiem, po co ja to
Co się dzieje? Co tu są takie małe sejfy? Sejfy.
Ja używam bomby.
Uciekł, co ty zrobiłaś?
O, co to było, widzowie? Zostawcie szybko suba i lajka. Subskrypcję i łapkę w górę. Nie no.
Co to? Akurat nie.
Ej, akurat coś tam się działo.
Nie wiem. Ja chciałem, żeby nie było samolotu, ale oni mnie nie posłuchali. Ja tak nie cierpię tutaj z tych samolotów jeszcze z moim padem. Mój pół chyba wiesz, o co chodzi.
Wiem.
Najgorsze są samoloty właśnie, tak.
No nie, co mnie bije? Jakiś ptak.
Tak, który nie ma hak.
Ej, ale jak nam dobrze to w ogóle wychodzi na tych filmach?
No tak. Tylko wszyscy nam przeszkadzają trochę w tym filmie też.
Wszyscy, dzwonek to jeszcze jakiś inny śmiech z innej klatki.
Z innej klatki, co?
Nie wiem, czy wy też. Ej, dlaczego ja mam trzy życia? Ja mam dwa przypady.
Co ja właśnie zrobiłem? Ej, ale dobra, chyba trafiłem. Co ja robię? Nie, myślałem.
Ja tylko tak nie lubię.
Dobra, dwa życia, dwa życia, po dwa życia mamy. Musi to się udać.
I co się tu dzieje? Ja tutaj jeszcze nie byłem.
Ja pykam wszystko, co się da, ja tu robię wszystko, co mogę.
Ła! Ten pad!
Ja widzę, ja się tak dla was staram, żeby ten filmik był jak najlepszy.
Patrz. Teraz, żeby...
Nie no.
Ja cię! Udaje się nam. Ej, ty masz dwa życia!
Dobra, jesteś, jesteś, co się dzieje tu?
Masz dwa życia!
Masz bombę? Ja mam.
No ty masz! Znaczy myślałem, że ja mam.
Ja!
Jak to skiepciliśmy.
Co tu się dzieje? Czemu to jest takie szybkie tak w ogóle? Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, co tu się dzieje. O, ja chciałem już to pyknąć.
No, ty, to jest trudne!
Może nie aż tak, ale nie wiem. Nie, to jest ciężkie, to jest ciężkie, to jest ciężkie. Pomocy! Jakieś kiełbaski wszędzie!
Kółka wszędzie!
O, jaki fart.
Co to będzie? Co to będzie? Błagam, wygraj, to to będzie, to to będzie. Że wygrasz.
Co to?
Co jest?
Ej, ja przenikłem! Co? Jak ja mam to zrobić? Dobra, już chyba wiem. Albo jednak. Nie! Ja się kręcę.
Nie wiem jaką. No co to miało być?
Nie, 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 nie. Nie wiem.
O, ja to nic nie widziałem nawet.
Mam bombę! Patrz to! Już myślałem, że mnie ten jakiś schabowy uderzy, czy co to jest.
Aha. Okej, to jest ostatnia próba.
Ja!
Nie, to jest ostatnia próba.
Okej. No to poczekajcie chwilę.
Okej.
Okej, no to to będzie tyle już z tego odcinka.
No.
To cześć!
Pa, pa.